No witam wszystkich bardzo serdecznie, dzień dobry, to kolejny nasz przecudny, wyśmienity, mega cudowny podcast jednoosobowy, prowadzony przeze mnie, pana Szczupaka, a.k.a. Wujek Szczupak, a.k.a. Dzban, a.k.a. Antyfan Maćka i Klocki. Wiecie, ja żeby tutaj zacząć cokolwiek gadać, to oczywiście, że kawusia, oczywiście, że kawusia. To jest oczywiste. Za to nie jest oczywiste to, że trzeba zapalić światło, żeby ładniej to wszystko wyglądało, ponieważ światło na dworze jest zmienne. Kurwa mać tak bardzo, że kobiety przy tym są stałością. Haha! Śmieszny żart, gówno prawda. Jakby po prostu słońce na serio, raz chmury, raz za budynkiem, raz coś tam i po prostu to jest jakaś masakra. Ja sobie, wiecie, śpię z otwartym oknem, jak jest chłodno, w wakacje to jest tak idealnie, że się budzisz, jest ci chłodno, sobie jeszcze się chowasz pod kołderką, nie masz problemu z tym, że kurwa w nocy umierasz, bo jest 300 stopni, a ty już zaczynasz powoli zastanawiać się, czy spanie w lodówce to byłby dobry pomysł. Więc nie spodziewałem się tego, że podczas mojego pięknego spanka do mojego pokoju wleci jakieś gówno, kurwa, przez okno. To jest jakaś po prostu masakra z tym, że te gówna tak wlatują po prostu jak do siebie. Siema, siema, to ja, pamiętasz mnie? Nie. Ach, no to zapamiętasz, kurwa, jak cię będę straszyć latając jak popierdolony. Dosłownie. Jakby jeszcze jakieś, nie wiem, muchy, komary, to jest takie... No dobra, tam wleci ci takie latające gówno, no już chuj, trudno, trzeba wziąć im większe gówno do zajebania tego, tym lepsze. Dosłownie, myślicie sobie gazeta, pff, jasne. Shorty, shorty, to są kurwa zabójcze maszyny. Oczywiście męskie shorty, bo wiadomo, jakby my nie mamy tyle luzu w głowie, żeby nosić takie mega krótkie. Ja bym w sumie nawet miał, jakby ktoś ze mną też nosił. Ale my nosimy zazwyczaj takie do kolan albo za kolana. Znaczy, zawsze mnie to zastanawia. Jak to jest, kiedy jest do kolan, a kiedy jest za kolana? Jakby jeżeli patrzysz od stopy do góry, to to powinno być za kolana. Czyli krótkie. Natomiast patrząc od góry, od czubka głowy, to za kolana to znaczy, że bliżej stóp. Za kolana od stopy to jest bliżej klatki piersiowej, a jak za kolana od góry, to jest bliżej stopy. Którego rodzaju za kolana wy jesteście? Ja chętnie poznam. Ja jestem bardziej myśląc, a spierdolina już totalna w mojej głowie się dzieje, ale ja myślę, że bardziej powinno się myśleć od stopy do góry. Raczej nie mierzysz siebie od góry do dołu, tylko od dołu do góry. Czyli od dołu do góry to jest za kolana, czyli krótsze. To jest moje zdanie w tym temacie i koniec, kropka. Ale już dobrze, bo wracając do zabijania jakiegoś latającego gówna shortami. Co prawda rozpierdzielisz pół pokoju, ale to jest nic. To jest nic, bo twoje pół pokoju to są klocki Lego, a ty znasz każdą instrukcję na pamięć w swojej głowie i na spokojnie to odbudujesz. A nawet jak nie, to bierzesz, ściągasz z neta, chyba że jesteś takim germofobem i kurwa każde pudełko ma swoje jeszcze miejsce w twoim pokoju. O, tutaj jak taki katalog Ikei się przewraca na konkretną stronę i masz, budujesz. Nawet już nie musisz kupować nowego zestawu. Myślałeś, o, kupię sobie nowy zestaw. Już nie muszę, bo już moja potrzeba zbudowania czegoś została zapewniona. Jak sam zaczniesz coś rozpierdalać, to nie to samo. Jak zapierdolisz muchę i rozpierdolisz zestaw, to jest wtedy taki proficik, jak taka nagroda od Pana Boga. Proszę, masz, zbuduj to sobie jeszcze raz. Poczuj tą satysfakcję, poczuj tą przyjemność. A więc wracając do sedna sprawy już. Kurwa, jakaś ćma mi wleciała do pokoju. Jezu, ja tak się boję ćmy, ciemem. Nie mylić z Niemen, bo Niemen to akurat taka muzyczka. Ach. Więc taka ćma, kurwa, mi wleciała. Ja nawet nie wiedziałem kiedy. Ja sobie spałem. Ja sobie myślę, o, wstanę sobie, wypiję kawusię. Nagram jakiś podcaścik, bo już za chwilę niedługo sedno sprawy się pokaże. Jak coś tam macie je przed oczami i na miniaturce. Ale jeszcze kończąc tą niesamowitą opowieść z mojego poranka, kurwa, zapalam światło i nagle odsuwam powoli krzesło. Chcę się dostać do okna. I kurwa, nagle jak ten Feniks z popiołu wzlatuje. Latając jak popierdolone po mieszkaniu. Jakby gdyby to leciało jakimś konkretnym krokiem, tak jak taki dron. Masz przed oczami. Nie, to lata.
Nie wie, czy lecieć do światła, czy spierdalać z mojego pokoju, czy może kurwa jeszcze coś odpierdzielić i podlecieć do mnie, a ja jak ten kurwa przerażony chłopiec spierdalam, nie widzę pod nogi, nic kurwa nie mam poczucia terenu, na którym się znajduję. Jakby mnie wrzucili do jakiejś klatki kurwa z jakimś nienormalnym zwierzęciem. Potykam się, robię sobie zadrapanie od klamki i spierdalam Polaczek. W tym momencie, gasząc światło, ćma, jedyne słuszne źródło światła, zauważa na zewnątrz. I jak popierdolona leci do tego <laughs> okna. Ja biorę laczek, jak taki... <laughs> Za trzecim razem trafiłem szmatę. Ja nie mogę, po prostu też na oknie. Super pomyślane. Jebnąłem to. Kurwa, całe okno praktycznie. Do mycia. Biorę clean, myję to. Nie, clean to nie jest myć po angielsku. Clean to nazwa takiego produktu. Nie znacie się. Kto u was sprząta? Przyznaj się. Na pewno nie wy. Na pewno daję 100 zł, na pewno nie wy. Słyszycie Mr. Clean? Kto taki? No właśnie, nie wiecie. Także jeszcze mi pan napisał, że o, fajnie, fajnie, pana praca tutaj już, no w sumie mógłbym panu zaliczyć ten przedmiot, ale niech pan jeszcze zrobi jakieś gówno totalne, które mi się nie spodobało na samym początku. I takie, tak ponad 8 minut później, prawie 9, jesteśmy już tutaj w sednie sprawy naszego podkaściku. Bo nasz podkaścik to jest też podkaścik Lego. Nie może zabraknąć Lego. Nawet jak temacik jest zupełnie inny. Tak jakaś figureczka musi się podpasować. Musi tutaj być figureczka, o której stworzę całą historię, a wy w tym momencie kończycie myć wasz ulubiony kubeczek, tak gąbeczką. Tak gąbeczką robicie. Ja tak robię. Bawię się, że to jest mój pistolet na wodę i mydło i tak. I już jeden bok. Albo połowa talerza jest umyta.
Więc jak widzicie, mamy tutaj kolejny przepiękny strój Batmana. Jest to wersja Kiss Kiss Tuxedo Batman, zwany również jako Całuj Całuj Garnitur Batman. Jak widzicie, cały garnitur jego tutaj przepiękny jest w całusach. W całusach tych modelek, o których słyszymy, tych pięknych modelek. To one zostawiły swój podpis ustami. Zaznaczyły swój teren. O tutaj, tam między lewą a prawą stroną dolnej części klatki piersiowej, tam zaznaczyła się ta jedna pierwsza, a później za nią, jak te szalone, następne. Tylko było słychać. Więc taka ciekawostka, jest to minifigurka, która była dołączona do polibaga z czekajcie, jak to się nazywa po polsku? Jak to się nazywa? A, z bryloczkiem. Jezu, ja już zapomniałem, jak keychain nazywa się po polsku, czyli bryloczek, wiecie, bryloczki przeróżne, przeróżniaste. Pamiętacie te zajebiste bryloczki dodawane do gum Orbit? Jezus Maria, jak tak to uwielbiałem, ja, tak było szkoda, że to się skończyło. To było tak zajebiście przemyślane marketingowo, takie niewielkie gówno, takie po prostu niewielkie gówno na jakimś sznureczku, które mogłeś przywiązać do kluczy, do smyczy, do psa, do właściciela. Jako dar, że myjesz ząbki, jeszcze żujesz gumy dla świeżego powiewu z ust. Lub pani, dla swojej pani. Tak jest, co? Jestem tak? Możliwe? Simsy, simpy? Wszystko jedno i to samo to ja. Więc tak, to były przecudne czasy. I breloczki LEGO to nie jest żadna nowość. Większość figurek istnieje jako bryloczki i to jest spoko. Z tym, że jeżeli robią coś takiego, że dają limitowaną figurkę w postaci bryloczka, to ten bryloczek jest wsunięty bardzo głęboko i jest to taki dosyć mocny, metalowy wkręt i dopiero do niego jest przyczepiony ten łańcuszek.
I okej, rozumiem. Robienie bryloczków z figurek, które są normalnie dostępne. Ale robienie bryloczka z minifigurki, która jest dostępna tylko z tym bryloczkiem, to już jest nie okej. Ale pomyślicie sobie, wujeszku, coś ty kurwa pierdolisz tutaj. Przecież ta figurka nie ma żadnego tutaj łańcuszka, nic, kompletnie zero, coś tu zmyślasz. Jak widzicie, po prostu bardzo łatwo można w takim przypadku minifigurki Batmana zmienić tą maskę, zwłaszcza że aby pozbyć się tego łańcuszka, to nie jest takie, że o, bierzesz, najpierw otwierasz słoik z majonezem, żeby rozruszać mięśnie, a później bierzesz tak jak pudzian. Nie. Tak to się nie da, moi drodzy. Trzeba rozgrzać ten łańcuszek, żeby on też w środku się rozgrzał, bo on jest bardzo mocno zatopiony i wsadzony w minifigurkę. Ja wiem, jak to brzmi, ale wiecie, jak cholernie trudne jest wyjęcie czasem tego. I ja myślałem, dobra, wszystko fajnie, bezpiecznie pójdzie. Maska praktycznie już nigdy nie będzie taka sama. Przypalone, leciutko <laughs> zaokrąglone te uszka Batmana, bo wiecie, normalnie każda figurka ma takie normalnie zaokrąglone jakieś akcesorium. Czy to włoski, czy to jakaś maska ninja, pierwsze lepsze z brzegu przykładowe użycie minifigurki. A tutaj są te uszka, które są bardzo blisko tej głównej części, którą trzeba rozgrzewać. I po prostu, nieważne czym, to się po prostu zaczyna roztapiać pomału. Nawet czasem za blisko to przyłożyłem i <laughs> zaczęło się palić. Zaczęło się palić. To jest bardzo <laughs> ciężkie, ale ja się nie poddałem. Wymieniłem maskę, bo też są teraz te magazyny, książeczki, Amit z akcesoriami. Jest właśnie zestaw akcesoriów z DC. Tam jest maska Batmana. Więc bardzo łatwo można to wymienić. Zwłaszcza że nawet już tam pal licho tą dziurkę. To jest nawet takie, okej. Pokazanie, że to jest coś ekskluzywnego i coś, co wymaga jakiegoś wkładu własnego.
Ale te łóżka to już bolało. Za bardzo bolało. Więc ogólnie myślę, że nie jest to jakieś mega trudne. Ja po prostu źle to robiłem na początku, ale bierzecie po prostu zwykłą świeczkę, zapalacie ją i trzymacie dosyć mocno i rozgrzewacie w tym najbliższym miejscu główki. To jest takie, zazwyczaj to są takie mniejsze łańcuszki, jest taki jeden większy. I właśnie ten jeden większy trzeba rozgrzewać i on w środku, jak to metal, przewodzi ciepło i po prostu ten bolec wychodzi. I tak macie piękną figureczkę. Zwłaszcza kurwa, jakiej nie ma nigdzie indziej dostępnej niż właśnie w postaci bryloczka. To jest tak kurwa złe, bo Lego to zrobiło specjalnie, bo ludzie będą to robić, żeby <laughs> mieć figurkę. Zamiast to zrobić jako polybag, jakiś ekskluzyw, na jakimś, nie wiem, wydarzeniu, dodatek do edycji super filmowej Lego Batman Movie, tak jak zrobili to z Witruwiuszem. Nie! Bryloczek. Znaczy ogólnie bryloczki to jest spoko sprawa, jak macie właśnie jakąś taką super rarytatywną minifigurkę do zdobycia. No to jeżeli istnieje w postaci bryloczka, no to możecie przeboleć ten bolec, jakby to co zostanie po tym bolcu, ta dziurka. Możecie też zamówić po prostu jedno akcesorium, które wyjdzie taniej. Albo kupować zestaw za ponad 200 zł dla jednej minifigurki. To już zależy od Was. Jeszcze pewnie się zapytać, Weszku, ile zapłaciłeś za to w 2021 roku? Rzecz sprzed 4, 3, 4 lat. Powiem wam tak. Trafiłem na jakiś kurwa sklep internetowy, w którym ten bryloczek był za 14 zł. 14 zł. Świeżutki, nieodpakowany bryloczek. W polibagu oczywiście. I powiem wam tak. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, że czasem kurwa gdzieś w odmętach internetu znajdzie się właśnie takie sklepy internetowe, które mają to w magazynie nieużywane, nie wiedzą co z tym zrobić, okej, wystawimy. 14 zł plus 12 paczkomatu. To jest taka super okazja.
Że warto. Bałem się, że dostanę jakieś gówno. Bałem się, że dostanę jakieś gówno. A dostałem bardzo fajną minifigurkę. Oczywiście trochę pracy przy tym było. Trochę smutku, że nie udało się zrobić tego porządnie, nie tracąc elementu maski Batmana. Ale akurat jest to tak teraz bardzo obecny element, że nie było z tym żadnego problemu. Tak więc, moi drodzy, ja już się z wami żegnam dzisiaj. Oto moja opowieść, jak to kurwa się boję ciem i jak bardzo lubię Niemen. Czesław Niemen to jest piękny twórca. Tak więc trzymajcie się, na razie.